Cześć. Dziś przychodzę z tematem traumy znowuż. Jestem na zewnątrz. <clears throat> Nie wiem, czy mi się uda skończyć i nagrać, żeby był dobrze głos słyszany, ponieważ od wczoraj właśnie u mnie bardzo, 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 ale to bardzo wieje. <laughs> No ale może się uda. Ale do, do tematu, <clears throat> bo <coughs> czas, bo ten wiatr może nam przeszkodzić, właściwie mnie w nagrywaniu. Więc dzisiaj chciałabym powrócić do tematu traumy, tak, i ponieważ przeczytałam taki bardzo ciekawy post, gdzie było napisane o czterech, o, wprawdzie tam było to nazwane czterej przyjaciele traumy. No, czy to są przyjaciele? No i tak i nie, to znaczy właśnie, jeśli rozpoznamy, że przeżyliśmy w, w życiu jakąś traumę i zrozumiemy to, przepracujemy to, ale przede wszystkim, że sobie w ogóle uświadomimy, to w różnych sytuacjach życiowych, jak już jesteśmy dorośli, właśnie nie będziemy działać z pozycji, z pozycji tej traumy, tak? No i kiedyś tam już chyba wspominałam o tej traumie, że dla nas trauma to, to nawet może być coś takiego, że nie wiem, rodzice nas zostawili u dziadków, tak, ale nam nie wytłumaczyli, że wrócą, tylko po prostu nas zostawili i tyle. I to już dla małego dziecka może być trauma. Jeśli na przykład, hmm, e, jeśli na przykład e, no coś takiego wydarzyło się, e, co dla dziecka właśnie, a dla dziecka no brak kontaktu z rodzicem, niewytłumaczenie, tak, temu dziecku, co się dzieje, tak, no i dla dziecka jest, może być, może być traumą. I opowiem też na koniec taki przykład właśnie, gdzie ostatnio też usychała, wysłuchałam takiego krótkiego wywiadu, to była taka rolka z zapowiedzi wywiadu Mel Robbins i Gabora Mate i tam właśnie ta kobieta, to jest taka mówczyni ze Stanów Zjednoczonych, ale bardzo fajna kobieta, tam pisze książki, tak, opowiada też o swoich doświadczeniach i ona tam właśnie opowiedziała pierwszy raz o swojej traumie z dzieciństwa, która właśnie tam powiedziała, że ta sytuacja zdeterminowała bardzo jej życie, ale to na koniec, to już po, jako podsumowanie, jakiś taki przykład. <clears throat> Ale wracając właśnie do tego głównego tematu, który chciałam poruszyć, mianowicie tych czterech przyjacieli traumy. No bo tak jak powiedziałam, traumatycznym wydarzeniem może być tak, no mnie na przykład się przypomina, że dla mnie traumatycznym wydarzeniem mogło być to, ponieważ ja mam starszą siostrę, no i ona jakby trochę zastępowała mi mamę, tak, mama trochę zrzuciła na nią odpowiedzialność, no jak to starsze rodzeństwo, tak, zwłaszcza tych ludzi urodzonych w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, jak ja to mówię, no to e, chodziło się z tym kluczem na szyi, no i to starsze rodzeństwo było takim, no, no było trochę wrzucane, tak, w rolę rodziców, tak, jako starsze rodzeństwo, żeby się opiekowało tym młodszym. No i ja pamiętam, że moja siostra zachorowała właśnie na, na taką chorobę zakaźną, no i wylądowała w szpitalu. Nie było jej chyba z miesiąc. No i ja <clears throat> na pewno to było też dla mnie traumatyczne przeżycie, więc taki przykład, że coś takiego może być traumą dla dziecka, tak? No bo jeśli temu dziecku się wytłumaczyło, to tak, ale no, dziecko się boi, tak? Dziecko wiele rzeczy nie rozumie, dopóki dorośli nie wytłumaczą. No i teraz tak, a jakie to ma znaczenie? No, ma znaczenie, że później właśnie w naszym dorosłym życiu, w relacjach, tych właśnie naszych związkach, relacjach, ale też w relacjach z szefem w pracy, z koleżanką, tak? No już nie mówię o małżeństwach, naszych związkach. E, właśnie jak się dzieje jakaś sytuacja, <clears throat> e, no to my działamy z poziomu tej traumy, bo nam się to wydaje, to po prostu jest mechanizm. Bo jak mamy tego, to nieuświadomione, to po prostu nasz, nasza podświadomość tak reaguje na sytuację z przeszłości. No bo co? No trochę nasz umysł jest jak taki komputer. To tak jak mamy komputer i oprogramowanie w komputerze. Ono działa <clears throat> na zasadzie tego, co ma wgrane. Jeśli na przykład, no widzicie, to jest tak jak na przykład w związkach, w relacjach, jak, nie wiem, mąż wychodzi, a my go pytamy się, kiedy wróci, tak? I on czuje się już kontrolowany, a to znowuż nie jest kontrola, tylko tak, z jednej strony to jest, może być taka kontrola, że się boimy, że nie wróci, bo na przykład żyliśmy w domu, gdzie na przykład jeden z rodziców no, był uzależniony od alkoholu, tak? I nie, nie było wiadomo, kiedy on wróci. Czy wróci trzeźwy, czy wróci znowuż pod wpływem alkoholu, będzie jakaś awantura. I teraz w dorosłym życiu, no nasza podświadomość, jak ktoś wychodzi, to jakby tak działa na takiej zasadzie, że chce wiedzieć. To jest taki, to jest mechanizm obronny. I warto sobie to uświadomić, no bo zaraz teraz podam tych, <clears throat> co tam było, napis- co było napisane w tym poście. Cztery mechanizmy, znaczy czterej przyjaciele, ale ja to nazywam takie, że to raczej będą cztery nasze zachowania, że możemy się tak zachowywać na jakieś właśnie sytuacje trudne. To nawet może być błaha sytuacja, ale ona może, możemy właśnie z poziomu tego dziecka, mimo tego, że jesteśmy dorośli, tak zareagować. I to jest tak, po pierwsze to jest walka, czyli jeśli walczymy. No, często w tych naszych relacjach, związkach, małżeństwach walczymy z partnerem, z żoną, tak, że ktoś coś nie chce zrobić i my wtedy zaczynamy walkę. No walkę możemy tutaj, przykład mi, tu mi przychodzi do głowy na przykład właśnie, <laughs> na przykład, jak, <clears throat> jak byliśmy, dorastaliśmy w domu właśnie, gdzie był ten alkohol, tak, gdzie jeden z rodziców na przykład był uzależniony od alkoholu. No i załóżmy, że nie wiem, chłopiec, <clears throat> jego ojciec był uzależniony od alkoholu, no i później ten ojciec pod wpływem tego alkoholu wracał do domu i on na przykład, ten chłopiec musiał bronić matki, tak? Bo ojciec, no różnie, różnie reagują na alkohol. Niektórzy są mili, wręcz weseli, a niektórzy są agresywni. E, tak? I wtedy była walka, obrona matki na przykład, obrona też siebie, tak? I była ta walka. Chodzi mi o to, że była walka, że reagujemy z poziomu walki.
No i tak może być w naszych związkach, tak? Głównie w naszych tych relacjach, małżeństwach, że jak ktoś z nas, jak się wychował, no częściej to są, wydaje mi się, mężczyźni jednak, tak? Że oni będą walczyć, bo będą próbowali wymusić na nas jakieś zachowanie, no a my, my nie walczymy, my się bronimy. Ta druga strona, bo to oczywiście też może być zamiennie, bo przecież kobieta też mogła się wychować w takim domu, tak? Ale że ta druga osoba broni się, tak? No w jakiś sposób wchodzi w tą walkę, ale no to jest jej taki też, można powiedzieć, mechanizm obronny, więc tym taką naszą reakcją e, będzie walka. Innym, e, drugim sposobem, drugą formą jakby reakcji naszej jest przeciwieństwo walki, czyli ucieczka. I tak, walka nie jest dobra, no bo walka tworzy walkę. I tak naprawdę, no przy walce nie ma tak naprawdę zwycięzców. Zawsze, ja uważam, że zawsze, zawsze są przegrani, niestety, zawsze są przegrani. Bo w walce zawsze są straty, po jednej stronie i po drugiej. E, tak, no więc teraz do tego drugiego wracając. Ucieczka, że uciekamy. Ucieczka też nie jest dobra, bo nie stawiamy granic. Ucieczka jest niestawianiem granic. No i ja mogę powiedzieć, że ja stosowałam w większości tych przypadków właśnie ucieczkę, bo ze strachu, z lęku. Ale to też nie jest dobre, bo musimy nauczyć się stawiać granic, tak? Jak jesteśmy już dorośli, ktoś próbuje z nami walczyć, to znowuż na przykładzie jeszcze wrócę do tej walki, tak? Jeśli na przykład, no później się dziwimy, że jesteśmy dorośli, no i przyciągamy na przykład tego partnera, który jest również, pod, że jeśli na przykład nasz ojciec był, miał problem z alkoholem, no to przyciągamy partnera, nie wiemy skąd, dlaczego. No tak nasza podświadomość nas kieruje. I tego partnera, który na przykład ma też problem z alkoholem. No i znowuż, tylko teraz tak, tam ten człowiek był dzieckiem, wychowywał się w takim domu. I teraz my, jako na przykład ta żona, partnerka takiego mężczyzny, który ma problem z alkoholem, to już nie walczymy, ale jako osoby dorosłe raz, że mamy prawo powiedzieć nie i mamy prawo powiedzieć, że ten mężczyzna ma sobie wybrać albo alkohol, albo ja i rodzina, na przykład jeśli są dzieci, albo się rozstajemy. A my często co robimy? No niestety walczymy. No właśnie, bo w domu na przykład matka nie odeszła od takiego ojca. Od rodzica, no powiedzmy, bo to też mogło być, też uzależniona mogła być matka, tak? To nie ma znaczenia kto, rodzic. Któryś został, no pozornie ze względu na dzieci, ale czy to były wtedy bezpieczny dom, to też trzeba się zastanowić, tak? Więc ucieczka też nie jest dobra. Więc jesteśmy już dorosłymi i ucieczką nie będzie, reagujemy ucieczką, ale ucieczka to nie jest, to jest tylko właśnie uświadomienie sobie, że ja działam z pozycji tego dziecka, czyli Był, mieszkałam, czy wychowałam się w takim domu i teraz tak reaguję. Czyli przeszłam traumę, czyli nawet to, że jeden z rodziców miał problem z alkoholem i ten dom nie był stabilny emocjonalnie, tak? Bo była ciągła niepewność, czy ten rodzic przyjdzie trzeźwy, czy nie. To już była trauma dla takiego dziecka. Nie jesteśmy świadomi tego. Trzeci, trzecie zachowanie, możemy się trze-, wybierać zamrożenie, że zamrażamy się, nie czujemy nic, zamrażamy się, nie reagujemy, tak? Okulary mi spadły. Zamrażamy się, tak? Nie reagujemy, nie chcemy czuć tego bólu i w dorosłym życiu też nie reagujemy, tylko po prostu no jesteśmy taką górą lodową, tak? Nie czujemy i to też na tym życie nie polega. Właśnie jeśli się zamrażamy, to też trzeba się zastanowić, gdzie ja się w domu zamrażałam, jak byłam dzieckiem. <laughs> Mi się teraz przypomina <clears throat> taka, no śmieszne to trochę będzie, taka dygresja, e, taka zabawa, jak byłam dzieckiem, e, jakoś tam się wypowiadało i się figury zmieniało, tak? Raz, dwa, trzy, a teraz coś tam, <laughs> że się zamrażało właśnie, że było się jakąś skałą albo no. I znowuż to też może być, że się zamrażało uczucia, że nie powiem na przykład, że w domu coś się dzieje, tak? Czyli to jest ten trzeci tryb, zamrażanie. I czwarty, czwarty jakby no przyjaciel tej traumy, tak? To, ten, to zachowanie, płaszczenie się, że się płaszczymy, tak? Czyli mimo tego, że ktoś nas, nie wiem, wyśmiewa, tak? E, bawi się, płaszczymy się. Dlaczego? No bo nie chcemy, znowuż odtwarzamy, pewnie może właśnie, nie wiem, ten, e, e, ten któryś z rodziców właśnie, nie wiem, może zdradził, a matka nie chciała, żeby ten ojciec odchodził, no i płaszczyła się, tak, że za wszelką cenę chciała utrzymać tę rodzinę, a tak naprawdę czy to miało sens? No właśnie, takie płaszczenie się. Więc warto zwrócić na uwagę, jak, no bo to rzutuje wszystko, ta trauma z dzieciństwa rzutuje na nasze relacje, a no, podstawą naszego życia tutaj na ziemi są relacje, tak? Wszystko kręci się wokół relacji, tak? Czy relacji w związkach, naszych małżeństwach, partnerstwach, czy w relacjach nawet z szefem, wszędzie, z przyjaciółmi. No, każde. Działamy z, tej, z tego poziomu, co przeżyliśmy w dzieciństwie. I o czym o tym mówię? Dlaczego o tym mówię? Bo warto spojrzeć, zobaczyć na siebie, jak na różne trudne sytuacje, właśnie na te triggery, jak nas ktoś zdenerwuje, tak jak ja tutaj ostatnio opowiadałam, jak to koleżanki właśnie tak na mnie zadziałały w pracy, że, no, że im przeszkadzałam, no uwolniłam się z tego programu, no ale właśnie to była sytuacja, która pokazała, <clears throat> że działałam też z poziomu tej traumy, tak? Czyli to była moja reakcja, nie uciekłam, no trochę walczyłam.
Bo się nie zamroziłam, nie płaszczyłam się, ale walczyłam, tak? No właśnie, to jest z tej poziomu traumy. Warto sobie to uświadomić i nie działać już z tego poziomu tej traumy, no bo już jesteśmy dorośli, mamy wybór, tak? Mamy, po to jesteśmy dorośli, żeby na przykład, tak jak ja wtedy z koleżanką powiedziałam, e, że to mnie zraniło, mówić po prostu o uczuciach, bo to chodzi o to, żeby wyrazić swoje uczucia, co czujemy, tak? I ja wtedy wyraziłam te swoje uczucia, że było mi przykro, że mnie tak potraktowały, tak? One były zaskoczone, ale jedna mnie przeprosiła, tak? No właśnie, nie zadziałałam, znaczy zauważyłam, że działam z tego jednego mechanizmu, ale znowuż nie płaszczyłam się przed nimi. Wybrałam jeden wybór, ale przede wszystkim to chodzi o to, żeby powiedzieć o swoich uczuciach, żeby zauważyć, że działam z poziomu traumy jakiejś z dzieciństwa, ale już jestem dorosła i mogę nie chować tych uczuć, tylko mam prawo powiedzieć, jako osoba dorosła, stanąć za, e, stanąć za sobą, postawić te granice, że nie, nie chcę, żeby ktoś mnie traktował, albo przynajmniej powiedzieć, że to mnie zabolało, jest mi przykro, tak? Jeśli to chodzi w pracy, no to pracujemy razem, czemu mnie tak potraktowałyście, jest mi przykro. Po prostu uświadomić sobie, że możemy działać, bo później są właśnie jakieś nieporozumienia, później są, ktoś się na kogoś obraża, tak? A to nie chodzi o to, żeby się obrażać na siebie, e, tylko właśnie nie tłumić tych emocji w sobie, tak? Bo ja kiedyś bardzo tłumiłam, nie mówiłam i pewnie wiele osób w ogóle nawet nie, nie jest świadomych, e, że mnie zraniło, ale z drugiej strony, no właśnie, też się zastanawiać, jak my reagujemy, jak my do kogoś mówimy, tak? Nie tylko jak my reagujemy na jakieś sytuacje, ale też jak my się zachowujemy w stosunku do, do innych osób, tak? No i teraz tak na koniec wiatr się wzmaga o tej kobiecie właśnie, tej Mel Robbins, która opowiedziała właśnie swoją historię temu Gaboru Mate, to była rozmowa Gabor Mate i ta Mel Robbins, gdzie ta kobieta, ona ma już no, chyba z pięćdziesiąt parę lat, może pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, nie istotny wiek, ma cztery córki, no i on ją, ten Gabor Mate ją zapytał, czy przeżyła coś w dzieciństwie, jakąś taką sytuację miała trudną. No i ona tak się zastanowiła. Mówię to, bo właśnie nie zdajemy sobie sprawy, jak później takie pewne sytuacje z dzieciństwa, które często wypieramy, tak? Nie chcemy tego pamiętać, nawet, nawet możemy nie pamiętać, ale jak tak właśnie zaczniemy medytować i coś sobie przypominać z dzieciństwa, to one, te sytuacje mogą same wrócić, tak? No ale wracając do tej, do tego, do tej rozmowy. No i ona tak się zastanawia i mówi, że właściwie ma taką sytuację z dzieciństwa, właściwie o nikomu, <clears throat> nikomu o tym nie opowiadała. I przeżyła coś takiego, jak chyba tam, nie wiem, miała dwanaście lat, no była taką młodą nastolatką, że była tam na jakimś wyjeździe, już nie pamiętam, czy mówiła, że z rodzicami, ale chyba tak, no była tam na jakimś wyjeździe. I obudziła się w nocy i na niej leżał jakiś chłopak. Po prostu na niej.
I ona, no, poczuła się strasznie wtedy, tak? I mówi, no nic się tam takiego nie stało, ale sama ta sytuacja powiedziała, że to, no bo była z kimś tam na wyjeździe, a była taka sytuacja. Wydarzyła się, tak? I ona mówi, że, że ta sytuacja bardzo zarzutowała na całe jej właściwe życie. I ona mówi, inna rzecz, że ona o tym nikomu nie mówiła. Dopiero w tym momencie, jak rozmawiała z tym Gaborem Mate, dopiero teraz o tym powiedziała komukolwiek. No i on jej się zapytał, coś, zadał jej takie pytanie, bo masz córki. Co byś, co byś poczuła, jakby, jakbyś się zachowała, co byś zrobiła, jakby to spotkało twoją córkę? A ona mówi, no, że to by było straszne, ona by się strasznie z tym czuła. A on dalej drąży temat. Nie, co ty byś czuła? Co, co byś jej zadała, jakie pytanie? Co byś... Ona nie wiedziała, co właściwie ma powiedzieć. A on mówi tak, czy nie zadałabyś jej pytanie, dlaczego do mnie z tym nie przyszłaś? I ona wtedy łzy w oczach miała, bo ona sobie uświadomiła, że nie miała, że nie poszła do rodziców swoich, jak była ta sytuacja, zdała sobie sprawę, ta kobieta pięćdziesiąt lat, naprawdę było to autentyczne, było widać, że ona się wzruszyła, łzy jej poleciały, że nie miała bezpiecznej przestrzeni, czyli to znaczy, że jako dziecko nie mogła przyjść z problemem. Dlaczego tak się dzieje? No bo nie mogła przyjść z problemem do, do rodziców i powiedzieć, bo by została, no, zbagatelizowana, że, że wymyśla czy coś. Jak to jest ważne i tak, taka sytuacja, no, straumatyzowała ją. Zareagowała pewnie, nie wiem, zamrożeniem to już tak, ale chodzi mi o to, że jak ważne jest właśnie, zwłaszcza ci, którzy mają dzieci, żeby mówić dzieciom, że z każdym problemem mogą przyjść, zwłaszcza jak są małe, tam ja tak widzę do osiemnastego roku życia, tak właśnie do tej dorosłości, ale nawet jak później są dzieci dorosłe, to też uważam, no my dzieci zawsze do końca życia będziemy dla naszych rodziców dziećmi, tak? I znowuż też mi nie chodzi o to, żeby dorosłe dziecko przychodziło do rodzica i żeby ten rodzic y, rozwiązywał problemy, nie? Ale czasem, nie, to nie o to chodzi, bo dorosłe dziecko ma samo rozwiązywać problemy, ale chodzi o takie mentalne, takie wsparcie, takie poczucie, że choćby samo wygadanie się, tak, jest już wsparciem, że możemy to z siebie wyrzucić. A samo rozwiązanie problemu, słuchajcie, to samo po prostu przyjdzie. Ten dorosły człowiek z... przyjdzie mu samo. Więc tak ważne jest, żeby stworzyć, zwłaszcza jak się ma dzieci, i mówić tym dzieciom, że, że z każdym problemem możesz do mnie przyjść, cokolwiek by się nie działo, tak? Więc no, ja słuchałam tego, też sobie pewne rzeczy swoje uświadomiłam i no jak ważne jest stworzenie tej bezpiecznej przestrzeni. Będę kończyć, bo jak <laughs> pewnie słychać, wiatr się wzmaga. Yy, Więc warto, warto właśnie zwrócić uwagę na, na, na te nasze zachowanie, czy działamy z tej pozycji tej traumy, bo wydaje mi się, że każdy z nas na pewno przeszedł, przeszedł w dzieciństwie niejedną traumę. I, i, i potem dlaczego tak się dziwimy, że te związki nasze tak kuleją, że się rozpadają? No właśnie, bo działamy ciągle z poziomu tego dziecka. Tak. Tyle, kończę, idę dalej na spacer, choć już jest <laughs> bardzo chłodno. Wiatr się wzmaga. No, także pozdrawiam, no i do następnego spotkania.